Iwona Owsiana. Zostanę sobą. Niby pyłek na wietrze. Bladość poranka, praczka, sprzątaczka, żona, kochanka, życie rozwiszone, pełne dziwnych zdarzeń, radości i smutków. W duszy wiele marzeń. Czasem czarę goryczy serce wypić musi. Czasem piszę wiersze, a może wierszydła? Wiem, to życie przytłacza serce. Z bólu ściska, gdy deszcz na dworze smutne strofy składa. Gdy duch wesoło krąży, szczęściem emanują wiersze, lecz nie ostatnie, ani też pierwsze. Choć nie żadna ze mnie Pawlikowska, ani też Papusza, nie jednego twardziela słowem poruszam. Nie będę żadnej poetki powielać, słowa proste na papier przelewam. Chcę i będę pisać. Kocham to, co robię. Nikt zabronić mi tego nie może. Jestem, jaka jestem i zostanę sobą.